Telewizja regionalna jest dostępna na terenie Dolnego Śląska w sieci kablowej UPC, dekoder UPC Media Box, kanał numer 360, dekoder UPC Horizon oraz UPC TV 4K Box, kanał numer 131, UPC Media Moduł C+, kanał numer 360.
27 października 1904 roku ruszyła pierwsza linia nowojorskiego metra. Trasę od ratusza do Harlemu pociąg pokonywał z prędkością 40 km na godzinę w 15 minut. Było to kolejne metro po Londynie, Paryżu i podziemnym tramwaju w Budapeszcie, ale dynamika rozwoju motoryzacji w USA sprawiła, że nowojorskie metro rozwijało się najszybciej. W alfabecie zabrakło już liter na oznaczanie linii, liczących teraz 370 kilometrów. 27 października 1938 roku ogłoszono w USA wynalezienie syntetycznego polimeru nylonu. Nylonowe wyroby, szczoteczki do zębów, cieniutkie pończochy i wiele innych produktów szturmem zdobyło rynek. Podczas II wojny światowej z nylonu zaczęto też produkować czasze niezawodnych spadochronów. 27 października 1956 roku rozpoczęto likwidację sklepów za żółtymi firankami. Była to jedna z pierwszych decyzji władz wymuszonych podczas polskiego października. Sowiecki model sklepów dla wybranych z deficytowymi towarami i niższymi cenami opisał już wiosną dziennikarz Po prostu Janusz Chudzyński. Po październiku sklepy te utrzymały się tam, gdzie nie kłuły w oczy, w ministerstwach, wojsku, milicji i budynkach komitetów partyjnych. 27 października 1991 roku odbyły się w Polsce pierwsze po II wojnie światowej całkowicie wolne wybory parlamentarne. Cechowała je mała frekwencja, rozdrobnienie sił politycznych oraz ordynacja bez progów wyborczych promująca małe ugrupowania. Podziały w parlamencie utrudniały powołanie rządu. Premierem został związany z Porozumieniem Centrum Jan Olszewski. Jego gabinet rządził do czerwca następnego roku.